Social care to jest przede wszystkim dbanie o klienta, także o potencjalnych klientów przy użyciu mediów społecznościowych.
Przede wszystkim musimy zrozumieć, jaki ten klient jest. Musimy zrozumieć, co on w tym internecie robi, żeby dobrze go obsługiwać. Zbudować strategię obsługi tego klienta przez naszą firmę w sieci.
Dowiedzieliśmy się, jak kreować tę komunikację ze współczesnym klientem, który schowany jest za ekranem komputera bądź smartfona, jakich narzędzi technologicznych używać, żeby zaangażować jego uwagę i zwiększać sprzedaż też za pomocą dobrej obsługi klienta. A dowiedzieliśmy się, jakie historie nasz client service powinien opowiadać, żeby ci klienci nas pokochali. No i jak sztuczna inteligencja może nam pomóc w obsłudze coraz bardziej wymagającego klienta, który porusza się w świecie cyfrowym od urodzenia.
Content marketing w obsłudze klienta to nie jest narzędzie. Tak naprawdę content marketing jest po prostu treścią, którą mówimy do klienta. Jeżeli nie robimy dobrych tych treści, to nie będziemy mieć dobrych klientów. Jeżeli nie będziemy mieć dobrych klientów, no to nasz biznes też nie będzie dobry. Pamiętajmy o tym, że zawsze komunikacja nie jest pomiędzy marką a człowiekiem, tylko pomiędzy dwojgiem ludzi. Jeżeli mówimy do niego jego językiem, jego słowami w odpowiedni sposób, na pewno do niego dotrzemy. Jak dotrzemy, w końcu sprzedamy.
Te historie, które client service opowiada, to nie jest kwestia tylko tego, co się dzieje u ciebie w firmie, ale również tego, co my sobie możemy wymyślić. Wdrożenie fabuły w obsługę klienta sprawia, że w nas się budzi po pierwsze ciekawość, po drugie ten klient jest dużo bardziej zainteresowany i nawet jeśli to jest fabuła od początku do końca wymyślona, to ona bardzo pomaga w zadowalaniu klienta, tak żeby on rzeczywiście był zainteresowany i w niebo wzięty.
Konferencja tego typu jak Akademia Marketingu jest znakomita, ponieważ to jest 2 dni mięsa tak naprawdę. Przyjeżdżają praktycy, teoretycy. To jakby w pigułce w ciągu 2 dni można się dowiedzieć tak naprawdę wiedzę, którą zdobywa się latami.
Myślę, że tutaj można powiedzieć, że polski rynek dobrze w tym kierunku zmierza. Zresztą tych startupów takich innowacyjnych w Polsce jest coraz więcej.
Chcemy dostarczać tym ludziom wiedzę tutaj lokalnie. Nie chcemy, aby musieli jeździć po nią do Warszawy.
Południe Polski staje się powoli takim centrum nowych technologii i wydaje mi się, że ta konferencja jednak oprócz tego, że pozwoliła na zdobycie wiedzy merytorycznej niezbędnej w codziennej pracy, to jest też kwestia inspiracji. Tutaj te case'y, które usłyszeliśmy, no myślę, że paru osobom też otworzyły oczy.
To, co jest utrzymane, to jest wysoka jakość prezentacji, bo to też jest jedna z korzyści, którą mam jako prezenter, że mogę sobie też posłuchać, być na sali i słuchać i uczyć się.
I moim zdaniem jest to ciekawa inicjatywa, w którą nasza firma, jak i również sądzę, że inne firmy z branży, którą reprezentuję, będą chciały dalej inwestować.
Myślę, że trzeba tutaj być, bo jest to najważniejsze wydarzenie dla marketerów na południu Polski.
Zapraszam na kolejną edycję Akademii Marketingu, która odbędzie się już wiosną 2018 roku. Więcej szczegółów na akademiamarketingu.edu.pl i na naszym Facebooku. Zapraszam, Akademia Marketingu.